Cześć! Dzisiaj obiecany poradnik o tym, jak przygotować samodzielnie takie proste, glicerynowe mydełko. A w zasadzie kilka mydełek, bo dzisiaj Wam pokażę, jak przygotować mydełka, korzystając z takiej formy zrobionej z pudełka. I takie mydełka, które można po prostu pociąć i podarować bliskim lub samemu oczywiście wykorzystać. Czyli takie mydełka cięte jakby z bloku. U nas to będzie mały bloczek. No to zaczynamy. Do przygotowania mydełek potrzebuje się bazę glicerynową. Może to być baza taka biała, naturalna lub przezroczysta. Ja proponuję tym razem wykorzystać przezroczystą, ale jeżeli nie macie, to i biała się do tego mydełka jak najbardziej nada. Przygotujcie sobie również rondelek, nóż, a także barwniki do mydełek, takie, które zniosą podgrzewanie, dodanie do ciepłego płynu oraz zapachy. Najlepsze to będą jakieś zapachy tak naprawdę syntetyczne, a nie jakieś olejki eteryczne. <laughs> Teraz tak, moją bazę mydlaną, glicerynową, przezroczystą kroję na mniejsze kawałki, bo wtedy szybciej się roztopi. Możecie roztapiać w rondelku, w kąpieli wodnej lub w mikrofali. Na początku przygotowuję kolorowe takie patyczki. Ja je przygotuję w foremce do lodów. Roztapiam na początek w kąpieli wodnej, aby Wam pokazać potem różnicę. Czyli do miseczki wrzucam pokrojoną bazę mydlaną, stawiam na garnuszku z gotującą się wodą i podgrzewam. Jak już masa jest roztopiona, to dodaję do tego barwnik. Teraz jeszcze nie dodaję żadnego zapachu. Przelewam do foremki na lody. I teraz zobaczcie, tutaj pod koniec widać, że ta baza była mniej podgrzana i ona w trakcie wylewania zastyga i mogą się utworzyć potem takie lekkie bąbelki. Ten kolor nie będzie taki ładnie szklisty, co jest ważne właśnie szczególnie przy tych bazach przezroczystych. Jeżeli byście bazę z kolei przegrzali, to pojawią się bąbelki takie jakby zmącenia, więc też trzeba uważać, aby ani nie przegrzać, ani nie wlewać zbyt chłodnej. Dlatego ja już pozostałe swoje bazy kolorowe rozgrzewam bezpośrednio w rondelku, ale na malutkim ogniu. Jeżeli dopiero zaczynacie, polecam Wam właśnie kąpiel wodną lub mikrofalę. No i w ten sam sposób przygotowuję pozostałe kolory, czyli zielony, a także czerwony. Zielony przygotowuję dodając barwnik żółty, a także niebieski. Przelewam do foremki na lody i odstawiam, aby masa, ta baza mydlana kolorowa już w moim przypadku zastygła.
Teraz ostrożnie z foremki na lody wyjmuję moje kawałki, te kolorowe. Przecinam na pół, tak aby dopasować do mojej foremki. Ja mam taką foremkę z pudełeczka chyba po jakimś jogurcie albo twarożku. Możecie oczywiście taką kupić, ale możecie właśnie wykorzystać tego typu. I teraz przygotowuję tą główną treść mydła, czyli moją przezroczystą bazę. Wrzucam do rondelka i podgrzewam. Kiedy już jest cała ta masa roztopiona, to dodaję do tego zapach. Ja wybrałam zapach mandarynki. Nie dodaję żadnego koloru, bo chcę, aby potem w tym mydełku prześwitywały moje kawałki te kolorowe. Układam moje pręciki kolorowe i całość zalewam przygotowaną przezroczystą masą mydlaną. Pamiętajcie, aby od razu zalać całość do końca, bo jeżeli, zobaczcie, najpierw zalejecie połowę, a potem drugą dopełnicie, to jest duże prawdopodobieństwo, że będzie widać ten moment, gdzie te masy połączyliście. Będzie taka mała kreseczka. No chyba że uzupełnicie od razu, bardzo szybko tą bazę mydlaną. Więc polecam Wam od razu napełniać całość. No i teraz tak przygotowane moje mydło odstawiam w chłodne miejsce albo nawet zostawiam gdzieś na szafce, to i tak całość zastygnie. Możecie oczywiście schować do lodówki. Po mniej więcej dobie za pomocą ostrego noża kroję na plastry. No mniej więcej takie 2-2,5 cm, to zależy od tego, jak grube chcecie mydełko. No i mydełka są gotowe, jak widzicie, ładnie widać w przekroju te kolorowe pręciki, one fajnie wyglądają, coś się tam w tym mydełku dzieje. Oczywiście możecie do środka włożyć jakiś wzorek, możecie zrobić też inne mydełka, bo chciałam właśnie pokazać takie mydełka cięte jakby z bloku, tak jak można najczęściej kupić we wszelkiego rodzaju takich właśnie mydlarniach. Mydełko takie wystarczy zapakować w folię, zawiązać kokardkę i macie gotowy prezent. Jak widzicie, zrobienie takiego mydełka nie jest trudne, możecie szaleć z kolorami, z zapachami. Ja już jestem ciekawa, jakie mydełka Wy zrobicie. Mam nadzieję, że pomysł Wam się podoba. No i czekam na Wasze komentarze. Pa, pa!